Elementy składowe naszego projektu proponuję przechowywać na kilku różnych warstwach. Dzięki temu zwiększymy kontrolę nad naszym projektem oraz ułatwimy sobie pracę w przyszłości, jeżeli będziemy chcieli cokolwiek zmodyfikować, jak i pracę z samym projektem. Ale to oczywiście wyjdzie w praniu i zobaczysz sam, w jak szybkim czasie będziemy zapełniać poszczególne warstwy. Także przejdźmy do panelu warstwy i znajdziemy tutaj pierwszą warstwę, która jest domyślnie tworzona wraz z projektem. Ja proponuję zmienić jej nazwę i w tym celu wystarczy ją wskazać, a następnie kliknąć na samej nazwie. Dobrze, i wprowadzę nazwę Master Guide. I Enter. Na tej konkretnej warstwie będę przechowywał różnego typu linie pomocnicze związane ze stroną wzorcową, ale o tym będziemy oczywiście sobie rozmawiali w późniejszym czasie. Na razie proponuję utworzyć jeszcze 5 dodatkowych warstw. Przykładowo, możemy przeciągnąć bieżącą warstwę na ikonę tworzenia nowej warstwy i tym samym kopiujemy tą warstwę. Możemy również utworzyć warstwę, klikając na ikonie Nowa warstwa lub też przejść do rozwijanego menu Nowa warstwa. Istniejące warstwy możemy także powielać. Wystarczy skorzystać z prawego przycisku myszy, wskazać jakąś warstwę i wybrać polecenie Powiel warstwę. Lub też możemy to samo uzyskać z poziomu rozwijanego menu. W ten sposób udało nam się utworzyć 6 warstw i proponuję teraz zmienić ich nazwy oraz kolejność. Chciałem także wskazać na to, iż w momencie, w którym kopiujemy warstwę, to oczywiście kopiujemy ją wraz z zawartością, jak i z etykietą koloru, która znajduje się po lewej stronie. No dobrze, na samej górze chciałbym umieścić warstwę Master Guide, gdzie będę przechowywał odpowiednie linie pomocnicze, a te linie będziemy tworzyli już w kolejnej lekcji. Poniżej chciałbym wprowadzić warstwę związaną z elementami interaktywnymi. Także wykorzystam prawy przycisk myszy, kliknę na warstwie i skorzystam z opcji. Następnie wprowadzę odpowiednią nazwę, czyli interaktywne. Dobrze, i zmienię kolor, powiedzmy na, niech będzie czarny. I OK. Nasza kolejna warstwa to ikony top i będzie to warstwa przechowująca elementy graficzne, które z jakichś powodów nie mogą rezydować poniżej warstwy związanej z tekstem zasadniczym. Ale o tych powodach będę mówił w późniejszym czasie. Także wskazuję trzecią warstwę od góry i skorzystam z rozwijanego menu. Opcję warstwy. Następnie wprowadzę nazwę ikony top, czyli górne i zmienię kolor, powiedzmy na, niech to będzie niebieska siatka. I kliknę OK. I kolejna warstwa będzie związana z tekstem zasadniczym, a warstwie chciałbym przypisać czerwony kolor, także wykorzystam warstwę znajdującą się na samym dole. Wskażę tą warstwę, kliknę na nazwie i wprowadzę body, tekst. A następnie przeciągnę tą warstwę poniżej ikony top. Także klikam, przytrzymuję i przeciągam w taki sposób. Moja przedostatnia warstwa również będzie związana z ikonami oraz obrazkami. Także dwuklik na warstwie, obrazki.
i ikony. Zmienię kolor na powiedzmy żółty. OK. I ostatnia warstwa, czy też warstwa znajdująca się na samym dole, będzie związana z geometrią. Tutaj po prostu będę przechowywał ewentualne obiekty geometryczne. Skorzystam z kliknięcia, geometria i pozostawię zielony kolor. No dobrze, w ten sposób udało nam się utworzyć kilka warstw. Wydaje się, że jest to dużo, ale jak szybko się okaże, te warstwy będą zapełniały się w błyskawicznym tempie. Na tym etapie chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na to, że oczywiście warstwy możemy przemieszczać względem siebie klikając, przytrzymując lewy przycisk myszy i przesuwając. Możemy je usuwać korzystając z tej ikonki. Możemy wyłączać widoczność poszczególnych warstw, jak i zabezpieczać je przed przesuwaniem elementów, które znajdują się na warstwach. A same warstwy to tak naprawdę kontenery, które przechowują różnego typu obiekty znajdujące się na stronie. Także działają one podobnie jak w przypadku warstw Illustratora i nie mają większego związku z warstwami Photoshopa. A to oznacza, że możemy rozwijać zawartość tych warstw, klikając na ikonie z grotem, która to ikonka znajduje się po lewej stronie od nazwy i automatycznie uzyskujemy wgląd w zawartość wybranej warstwy. Oczywiście możemy również korzystać z opcji tych warstw, które znajdują się poniżej, jak i operacji, które znajdują się w rozwijanym menu. No dobrze, w ten sposób prezentują się wstępne ustawienia. Wydaje się, że jest to dużo pracy, ale dzięki temu zaoszczędzimy sobie mnóstwo nerwów w przyszłości. I szybko okaże się, że takie, powiedzmy, rozwarstwienie projektu działa po prostu na naszą korzyść. A już w kolejnej lekcji będziemy zajmowali się układem naszej strony i liniami pomocniczymi, które będziemy wprowadzali na warstwę Master Guide, ale w odniesieniu do strony wzorcowej.